Panie Marszałku, Panie Ministrze, mam przyjemność zabrania głosu w imieniu klubu Prawo i Sprawiedliwość w debacie nad sprawozdaniem o rządowym projekcie ustawy o ratyfikacji zmian zakresu umowy o utworzeniu Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju, sporządzonej w Paryżu w dniu dwudziestego dziewiątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Zmiana zakresu tej umowy polega na tym, aby umożliwić Europejskiemu Bankowi Odbudowy i Rozwoju prowadzenie operacji finansowych w krajach południowego i wschodniego wybrzeża Morza Śródziemnego, a także wykorzystywaniem funduszy specjalnych E B O R w krajach odbiorcach i potencjalnych krajach odbiorcach. Najważniejszymi krajami z tego obszaru są wymieniane tutaj już Egipt, Libia, Tunezja czy Jordania. Otóż, szanowni państwo, nie mówimy w tej debacie o jakiejś niewielkiej zmianie orientacji Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju, tylko mówimy o fundamentalnym przeniesieniu ciężaru wsparcia w inny obszar niż dotychczas. Ja, proszę państwa, dla porządku przypomnę, że Europejski Bank Odbudowy i Rozwoju został stworzony, w, czy zaczął funkcjonować w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku i był stworzony tylko i wyłącznie do wsparcia krajów Europy Środkowo-Wschodniej, w tym także krajów postradzieckich i krajów po byłej Jugosławii. W tym celu został stworzony ten bank. Co więcej, w uzasadnieniu tego projektu znajduje się zdanie, że to przeniesienie tego ciężaru gatunkowego ono nie będzie miało wpływu na wsparcie właśnie dotychczasowych beneficjentach w krajach, o których mówiłem, krajach Europy Środkowo-Wschodniej. I można by przyjąć to zdanie z dobrą wiarą, tyle tylko, że rzeczywistość, z którą mamy do czynienia, temu uzasadnieniu zdecydowanie przeczy. Otóż o ile wsparcie E B O R-u dla krajów Europy Środkowo-Wschodniej w roku dwa tysiące jedenastym wynosiło mniej więcej półtora miliarda euro, w tym dla Polski zero przecinek dziewięć dziesiątych miliarda euro, to już w roku dwa tysiące dwunastym to wsparcie zmniejszyło się dla krajów Europy Środkowo-Wschodniej do jednego miliarda, a dla Polski do zero przecinek sześć dziesiątych miliarda. Ja oczywiście mam różne zdanie na temat różnych rodzajów tego wsparcia, szczególnie krytyczne w odniesieniu do uczestnictwa Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju w prywatyzacjach polskich, ale to nie czas i miejsce, żeby mówić o efektywności instrumentów, które używa, używa E B O R. Więc proszę Państwa, mówimy o zmianie fundamentalnej i uzasadnienie tej zmiany no jest zwyczajnie nieprawdziwe. Te dane, które przed chwileczką, przed chwileczką zacytowałem, o tym wyraźnie, o tym wyraźnie świadczą.
Szanowni Państwo, jest jeszcze jeden wątek, który wypada przy tej okazji poruszyć. Otóż, jeżeli dobrze pamiętam, to jednym z sukcesów prezydencji polskiej, prezydencji w Unii Europejskiej, o którym mówiono przy okazji rozliczenia się z tej prezydencji, było, była zapowiedź utworzenia specjalnego funduszu, który miał wspierać właśnie kraje południa Morza Śródziemnego, a więc te kraje, w których, w których dokonały się swoiste przemiany demokratyczne, rewolucje, w konsekwencji niestety konflikty zbrojne, no i konieczność odbudowy zniszczonej gospodarki tych krajów, a także wsparcia ich rozwoju. Ja rozumiem zasadę solidaryzmu i uznawałem ten ponoć sukces polskiej prezydencji za właśnie pójście w tę stronę. Wydawało się, że ten fundusz zapowiedziany zostanie utworzony po prostu z zupełnie innych środków. A tu nagle się dowiadujemy, że tego funduszu nie ma, albo przynajmniej nic nie wiemy o jego funkcjonowaniu. Natomiast E B O R ma przenieść ciężar swojego zaangażowania z krajów Europy Środkowo-Wschodniej właśnie w basen Morza Śródziemnego. Ze zdziwieniem więc odbieram ten entuzjazm rządu dla tego projektu. Ze zdziwieniem w tej sytuacji odbieram to głosowanie jako przedstawiciela Polski pana prezesa Marka Belki, bo rzeczywiście osłabia to szanse polskich beneficjentów w pozyskiwanie środków pochodzących z tego banku. Szanowni Państwo, można powiedzieć tak, bank funkcjonuje od roku dziewięćdziesiątego pierwszego, mamy rok dwa tysiące dwunasty, już kończę, panie marszałku, zmierzam do konkluzji. W związku z tym, w związku z tym kilkanaście lat funkcjonowania tego banku to być może dla krajów Europy Środkowo-Wschodniej wystarczy. Otóż my ciągle stoimy przed olbrzymimi wyzwaniami, chociażby wyzwaniami wynikającymi z paktu klimatycznego. Mam tutaj na myśli potrzeby energetyki, potrzeby inwestycyjne. Niestety być może będzie tak, że tego wsparcia ze strony E B O R-u już nie będzie, bo zwyczajnie zabraknie środków. Dodam tylko, że ten bank dysponuje rocznie kwotami razem z gwarancjami rzędu cztery pięć miliardów euro, a więc nie są to jakieś olbrzymie pieniądze. I już konkluzja. W związku z tym, panie marszałku, Wysoka Izbo, a Klub Prawa i Sprawiedliwości nie poprze tego projektu ustawy, bo naszym zdaniem rząd wprowadza Wysoką Izbę w tej sprawie zdecydowanie w błąd. Dziękuję bardzo.